Niewytłumaczalne. W tym programie będą rzeczy niepojęte, niezwykłe, niewytłumaczalne i niezłe. W tym odcinku zaprezentujemy Państwu latające młoty. Opowiemy historię Lucyny W., która wynajmuje jeden z pokoi w swoim dużym domu garstce studentów. Zobaczmy sami tą niezwykłą historię.
Hej, hej, jak fajnie, jak fajnie, jestem studentem z Radomia. Wynajmujemy to mieszkanie u Lucyny, aj, teraz się spakuję. Idę na wydział, zabiorę gazety i mój ulubiony Ała, co to za młot? Jaki młot?
No pani Marzenko, no krótkie zdanko, no, do programu. Niepowtarzalne. Niewytłumaczalne czy jakoś tak, no.
Jestem żoną komendanta w policji w Radomiu.
Pani.
Jestem żoną komendanta policji w Radomiu. Chciałam powiedzieć, że to takie dziwne akurat, że to się u mnie dzieje. Ja nie siedziałam wcale w więzieniu i wcale ci studenci nie byli w szmince i nie pachnieli tak jak ja. Przecież mam męża.
Dzień dobry, jestem komendantem policji w Radomiu i chciałem powiedzieć, że nie znaleziono śladów szminki, nie znaleziono niczego, to musiały być latające młoty. Dziękuję.
Pan Zenon Warga prosił nas o nieujawnianie jego twarzy.
O latających młotach nigdy nie słyszałem, ale wierzę, że to możliwe. Bo ja wierzę w UFO, w UFO wierzę, wierzę w siebie. W ogóle ja wierzący jestem.
To by było na tyle w naszym niezwykłym programie.
Niewytłumaczalne. Już w następnym odcinku dowiedzą się Państwo czegoś o kontaktach z obcymi oraz rozwikłamy zagadkę samolotu.